Graffiti, ta forma sztuki jak każda, może się podobać lub nie. Kwestia gustu, ale z pewnością uliczna sztuka w takim miejscu realizowana na tak zwanym legalu nie kłuje w oczy tak jak te bazgroły, które sztuką ciężko nazwać.
Jak pani reaguje, jak pani to widzi?
<laughs> No rzuca mnie, rzuca mnie normalnie. No jest ich jakby trochę mniej y, chyba.
Nie podobają mi się, ale no, no nie mam na to wpływu, także.
A ma pani jakiś sposób, może pomysł na to, jak z nimi walczyć?
No niekoniecznie, szczerze powiedziawszy. No,
Z wandalami nie da się wygrać w żaden sposób? Z tymi bazgrołami?
no chyba się da, ale nie wiem jak.
No jestem bardzo niezadowolony ze względu na to, że też jestem mieszkańcem tego deptaku i robiliśmy elewację niedawno dosyć i nasza elewacja wygląda dokładnie tak jak ta.
Co zrobić, żeby to zniknęło? Może jak karać tych ludzi?
Zaprosić ich do współpracy. Znaleźć miejsca, w którym takie, taka sztuka jest potrzebna i tam zaprosić ich do tego, żeby tam się, żeby tam wyrazili to, co chcieli.
Zielonogórskie kamienice, nie tylko te w centrum miasta, regularnie padają ofiarą wandali. Tagi szpecą elewacje, te stare oraz te zmodernizowane za kilka, a nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych. Pojawia się pytanie, jak walczyć z wandalami i bazgrołami.
Z tymi młodszymi kolegami, żeby sobie darowali te kamienice. I mówię, weźcie, chodźcie na jakieś kurde garaże, jakieś mury.
Wśród zadań, jakie wygrały w budżecie obywatelskim, znalazła się akcja zwalczania bazgrołów. Koszt tego przedsięwzięcia to siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Klub Radnych Zielonej Razem do tej puli dorzucił jeszcze pięćdziesiąt tysięcy złotych. Trwają ustalenia dotyczące tego, na których budynkach można zamalować bazgroły. Chodzi oczywiście o kwestię własności.
Większość budynków w naszym Starym Mieście to budynki mimo wszystko prywatne, należące do wspólnot mieszkaniowych. I teraz urzędnicy miasta sprawdzają, napisali do Regionalnej Izby Obrachunkowej pismo takie z, z pytaniem, czy można byłoby przekazać dla szkoły budowlanej te pieniądze, żeby w ramach praktyk uczniowie malowali po prostu na tych posesjach, bo normalnie nie, nie da się obejść jakby tego przepisu, ale szukamy takiego rozwiązania, żeby po prostu z-, rozwiązać ten problem w naszym mieście.
Radny Paweł Wysocki od początku swojej działalności w Radzie angażuje się w walkę z bazgrołami. To między innymi z jego inicjatywy do Zielonej Góry przyjechali pogromcy bazgrołów. To on angażował się w akcję tworzenia murali. Znani zielonogórscy graficiarze pomalowali kamienice przy Dąbrowskiego oraz bloki przy Ptasiej. Te prace robią wrażenie. Jak zaznacza Wysocki, w planach jest przygotowanie kilku miejsc, w których graficiarze mogliby wykazać się swoim talentem bez potrzeby bazgrania po elewacjach w centrum.
Chcemy, żeby powstał taki mur, nie wiem, czy w Parku Tysiąclecia, czy gdzieś przy innym skateparku, żeby też otoczenie fajnie pasowało, żeby każdy młody człowiek bez stresu, bez policji na karku czy jakichś sąsiadów mógł sobie wyciągnąć puszkę i po prostu się popróbować przez dwie godziny coś namalować. Być może to też, jak wyjdziemy naprzeciw i poprosimy również w mediach, już teraz proszę te osoby, żeby po prostu nie mazały po naszych kamienicach. Weźcie sobie, znajdźcie jakieś budowy, jakieś pustostany, jakieś dziwne miejsca, po których popróbujecie, ale zostawcie te kamienice, bo to nie wygląda fajnie, a to, że jest wasz napis, który ja bym zrobił też w dwie sekundy, jest bez sensu, bo to nie jest sztuka na pewno.
Walka z bazgrołami w Zielonej Górze na dobre rozpocznie się wiosną.